Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wyszła kolejna aktualizacja do Star Stable, stosunkowo szybko, więc jestem w stanie nagrać to teraz w przerwie w czasie lekcji, dlatego odcinek może pojawić się dość szybko. E, dlatego też um, dodali wyścig kolejny, tak mi się zdaje, z pistacją, a także nowe ozdoby dla konia. E, przeczytam Wam też zaraz, co napisali na ogólnie głównej stronie S S O, ponieważ jest to dość, dość ciekawe, więc zaraz przejdziemy właśnie do niej. Ok, jesteśmy już na oficjalnej stronce Star Stable, e, dlatego też nie skupimy się aktualnie na tym wyścigu, tylko chciałabym Wam jeszcze pokazać pewną rzecz, ponieważ um, oprócz tych dekoracji tego wyścigu zostały dodane nowe lokalizacje koni, możecie sobie tutaj zatrzymać i ewentualnie poczytać. I jak widzicie, w następnym tygodniu będą nowe, silne konie fińskie. Każdy chyba na nie czekał, każdy się ich nie mógł doczekać, bo no jednak czekaliśmy na nie trochę. Aczkolwiek zobaczymy, jak one będą wyglądać w grze. W każdym razie ja jestem już w grze i przejdziemy sobie do pistacji, ponieważ sklep mamy jeszcze dość daleko, dlatego wolałabym się właśnie skupić wpierw na tym wyścigu. Chociaż nie jestem pewna, czy chodzi o ten tutaj sklep, bo jeżeli tak, to możemy sobie na spokojnie to zobaczyć, bo nie jestem pewna, o jaki dokładnie sklep chodzi. A możemy sobie zobaczyć w sumie, tak właściwie. Hmm. No nie wiem, ja tutaj niczego nie widzę. Może... Kurczę, nie wiem, czy będzie w globalnym. Chociaż wątpię. No, nie ma. Chyba. Czy to jest nowe? Nie jestem w stanie aktualnie ocenić. Mm. No dobra, ale później się ewentualnie tymi ozdobami zajmiemy. Przejdziemy sobie do wyścigu i potem zobaczymy, co dalej. Tak właściwie to nie wiem nawet, czy nie jest to jakieś po prostu zadanie większe, ponieważ, ym, no nie wiem, tak, tak mi się zdaje, chociaż podejrzewam, że będzie to po prostu normalny wyścig. Ale jesteśmy już przy pistacji. Klikamy na nią. Nie, nie mówcie, jak się nazywacie, sama zgadnę. Eleanor i Apple Pie? Tak, strzał w dziesiątkę, miło was znowu widzieć. Okej.
Dziś mam kolejną misję. Trzeba ochronić wszystkie fotyle, to znaczy co tyle, to znaczy motyle. Muszę zgromadzić je w wiosce Pięknego Ogona, ale mam za krótkie nóżki, nie potrafię ich dosięgnąć. Próbowałam wchodzić na drzewo, żeby je złapać, ale straciłam równowagę i wpadłam wprost do, do jeziora. Bo widzicie, tych fotyli, motyli tutaj nie powinno w ogóle być, no bo tutaj są ptaki, pająki, nietoperze. A wiecie, co one robią? Jedzą motyle! Dlatego pomagamy im przenieść je do wioski, gdzie bezpieczniej. Mm. Tylko że kiepsko mi wychodzi łapanie motyli. Okej. Sięgniesz wyżej niż ja dzięki swojemu przyjacielowi. Pomożesz mi złapać motyle, żebym mogła je wpuścić w wiosce? Okej. Wiedziałam, że mogę na was liczyć. Tylko ostrożnie z tymi fotylami. Są bardzo delikatne. <laughs> Okej. O! Dostaniemy ozdobę. W ogóle bardzo ładnie będzie się komponowała z tutaj moim lookiem. Ale ślicznie. Ej, bardzo mi się podoba. Ślicznie. <laughs> Bardzo ładnie. Okej. I musimy teraz znaleźć te dwadzieścia motyli. Dobra. Słuchajcie, fajnie jest to zrobione, bo tak naprawdę nie musimy nawet na nic klikać, tylko po prostu łapiemy je wjeżdżając w nie, więc jest to naprawdę bardzo fajna rzecz, bo nie trzeba się jakoś wielce natrudzić. Myślałam, że to będzie na takiej zasadzie, że trzeba w jakimś określonym czasie to kliknąć, że jeśli nie kliknie, to one znikają, ale okazało się, że po prostu wjeżdżamy w nie i znikają, więc jest naprawdę fajne. Okej, słuchajcie, ja już skończyłam łapać te motyle. Jedziemy znowu do pistacji. Zobaczymy, czy um, będzie coś jeszcze do roboty, czy będzie to po prostu taki zwykły wyścig. Chociaż, no nie wiem. Klikamy sobie na nią. Motyle są już bezpieczne, wszystko dzięki wam. Pewnie z czasem znowu odfruną, ale już wiem, kogo prosić o pomoc. O, no dobra, okej. Czyli takie luźne zadanie. Ja chciałabym zobaczyć, jak wygląda ta ozdoba, chociaż na koniku to raczej nie będzie, akurat tej rasy nie będzie aż tak bardzo widoczna. Niestety. No nie jest zbyt widoczna. E, aczkolwiek jest bardzo ładna, więc do jakichś looków innych będę na pewno jej używała. W każdym razie chciałabym Wam też pokazać właśnie te ozdoby, aczkolwiek nie mam pojęcia, gdzie one dokładnie są. Hmm. Być może tutaj? Chociaż tutaj chyba już byliśmy. Kurczę, nie wiem. O, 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 tutaj. Dobra. Słuchajcie, ja tylko sobie zobaczę. Jeszcze w ogóle na ogon jest. Może spróbujmy na to ogon, bo mm, ogon nie będzie bardziej widać akurat.
O wow, okej. Problem z tą rasą jest właśnie taki, że większość piór się po prostu nie pokazuje w nich. Ale powiem wam, że jest to fajne. Ja bym kupiła osobiście o te. One mi pasują do największej ilości looków, więc możliwe, że je kupię, aczkolwiek nie jest to też coś takiego wow. Aczkolwiek aktualizacja jak aktualizacja. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, ponieważ jest to już koniec tego odcinka. Zajęliśmy się całą aktualizacją, raczej większych zadań już teraz nie ma dodanych. Widzimy się za tydzień z kolejną aktualizacją. Jak wiecie, zostaną dodane nowe konie, więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak jest, to możecie zostawić łapeczkę w górę. Do zobaczenia!